Ja będę grał Muzinem.
Ale nie moim.
Nie no, ty nie masz Muzina, ty masz Latynosa z Argentyny.
<laughs> Ty masz Latinosa z Argentyny. Zanex Argentina.
No, czekam, aż dołączysz, albo skosztujesz, albo cokolwiek, albo kiedy Kuba dołączy!
Kubie się to musi pobrać, nie? Byś miał w dubeltówkę, jakbyś chciał.
No dobra, jesteś? Dołącz do mnie.
Dobra, jest i mikrofon mój, i twój, jest git.
Yeah, boy.
Stachura from far.
Super.
<laughs> W grze nazywam się Angel Ramirez.
Dołączysz do mnie, czy nie?
Wiesz, co jest smutne?
Dołączysz do mnie?
<clears throat> Tak, tak. <clears throat>
Dołączysz do mnie, Jezus! Czekam.
Tak, tak.
O, kto to jest?
Wiesz, co jest smutne?
Czy to pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy? Głupek.
O, pistolet.
Here. No shit, Sherlock.
<clears throat> Mama spytała swojego synka. Synku, czy robisz już coś związanego ze swoją przyszłą pracą? Tak, mamo, okradłem kolegę. <laughs>
Dobra, to co, idziemy?
A na ile przynajmniej, żebym wiedziała, ile oddać? Minus 5 zł. Jak to minus 5 zł? Walnąłem się w obliczeniach. <laughs>
<laughs> Uważaj, to jest gościu. Ja i tak ja idę od tej strony, zapomniałem.
Shotgun. Szybkie. Gdzie jesteś?
On the ground now!
Cześć. Hej, wszyscy.
Get down on the ground now!
Uwaga, wychodzą do ciebie, wychodzą.
Snajpera.
Get down now!
Co strzelasz do niego? Poddawał się.
No bo on się nie poddał u mnie przez chwilę.
Poddawał się!
Ale nie na początku. Ty ma, a już myślałem, że masz kuca, a to pistolet.
Dobra, zakuwamy ich szybko. Cholera, wchodzą!
Którędy?
Drzwiami niebieskimi. U mnie.
Get down on the
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ground now!
Zabił mnie shotgun.
Myślisz, że co zrobimy? A ja shotguna.
Weszli, nie wiem, jak to się
Mm? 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 Mm?
Kurde. Nienawidzę was.
<laughs> Proszę, daj mi ten odcinek do zmontowania. O, a ktoś tu umarł.
<laughs> Jak ja umarłem? <laughs> Jak ja umarłem? Cholera, umarłem.
No dlaczego ty nie żyjesz?
No powiedziałem ci, że umarłem.
Z kim ja gram?
Ze mną.
<laughs> Wiem, teraz już tak wiem. Dobra, ja idę tędy.
Ale najpierw oczyśćmy te dwa pokoje.
Cholera, oni tutaj otwierają drzwi. Oni tutaj otwierają drzwi. Cicho, nie otwieraj się.
Dobra.
Ja muszę... Zamknij mordę.
Chodź, Stasiek, ty idziesz do żółte drzwi.
Muszę podejść do czerwonych drzwi. A ty masz siedzieć cicho.
Nie, Stasiek, nie. Ty robisz tutaj. Tu będzie, tam będzie dwóch, a ja idę na składzik.
Dobra.
This is the police.
Ej, no miałem go teraz aresztować.
Ale on się nie poddawał.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Halo?
Okej. O, halo.
Halo?
O, Michał,
Halo.
O, dzień dobry.
Kuba. Kuba, już gramy w pierwszy level, więc...
Patrz, jest tu pocisk. Chcesz się przyjrzeć?
Nie! Nie! Idziemy tą misję zaraz. Zabij mnie!
Poczekaj.
This is the police.
Relax, dog. I give.
<laughs> Powiedział I wanna give up i go rozstrzelałeś prosto w łeb.
Nic się nie słyszał.
Że działa mi jednak.
Zła wiadomość, Stasiek.
Co?
Nie da się go aresztować.
Jak to się nie... Ty nie masz kajdanek w ręce u mnie.
Mam. Patrz, biorę jeszcze raz.
No nie masz. Co? No nie widzę żadnych kajdanek tutaj. Aż cię nagram. Mam to wszystko się nagrywa, wiesz?
Moje też się nagrywa.
<laughs> No to nie rozumiem.
Tylko jestem tutaj jedynym, który nie ma odpalonego OBS-a?
Tak.
Tak.
Ja tu nie widzę kajdanek, no. Proszę państwa. On nie oszukuje.
Lol.
Dobra, to resztę zaaresztuję, jeśli tego się nie da.
Ale ja nie wiem, czy nie każdego się do skóry u ciebie kajdanek nawet nie mam.
Dobra.
Och.
Can't hold me down.
Dobra, koniec jest.
Tak?
Failed. <laughs> No, czego się spodziewać?
Oczywiście.
W sensie nie smaży mi się, tylko po prostu wiatrak jest bardzo głośny, a kiedy tak jest, to mi się nie podoba.
Jesteśmy w main menu.
That makes sense to me.
No nie zgadniesz.
Nie wiem, zgwałciłeś psa.
<laughs> Też, ale między innymi, ale tak to... Chodzi mi o to, że mam ZW. <laughs> Dobra.
No dobra.
I czekam jako host.
No, czy tam coś. Nieważne. Mamy to, Sherlock.
O! Mamy kolegę ze Swatu.
Kolega ze Swatu. Swatuś.
Cześć.
Swatuś. Dołączył do drugiej części naszego odcinka.
Ej, no co do mnie?
No ej!
Kolega.
A wygrałem!
<laughs> Battle Royale.
Dobra, robimy pierwszą linię.
<laughs> Dokładnie.
Oj, nie ta mapa, ale możemy zrobić.
Nie, dobra, zrobimy tak. Czekaj, Kuba.
Ja idę ogródkiem.
Czekaj, Kuba, więc tak to robimy. Ty idziesz ogródkiem, ja z Kubą zrobimy to, okej?
No.
Ja cię, Kuba, nauczę. Chodź, będę moim uczniem. Więc tak,
No.
A, Kuba, poczekaj, czekaj.
jak tu wejdziesz, to nikogo nie strzelasz, okej?
Ty, oddaj mi to, oddaj.
No co ty tu robisz, człowieku?
Oddaj. Gdzie jest mój... Paj.
Jesteśmy, bawimy się. Pajskowicz.
Jak ja ci zaraz złamię rękę.
Dobra, możemy zacząć.
Możemy.
Dobra, Michał, Kuba, chodź.
A poczekaj, poczekaj. Takie <clears throat> szybkie wyjaśnienie, tak żeby się widzowie połapali, nie? Tu jest Stachura, Stasiek, Kuba, no i ja, Zanek, tak tam Michał.
No.
Co ty? Kto ty?
Nie strzelaj do mnie.
Cicho.
Selo to naszych.
I teraz tak, ważna kwestia, tak dla widzów, jeżeli to wstawię na YouTube'a.
Mother Russia.
Ja mam Magnuma i dubletówkę, bo to są z następnych map po prostu, a poza nagraniem graliśmy.
Ja chcę mieć Magnuma bardzo.
A ja mam konta.
Tak troszkę graliśmy poza Magnum, <laughs> poza nagraniem. A wiesz, jak się ładuje Magnuma?
Troszkę, tak tylko 4 mapy.
Dobra, let's go. Wy, Stasiek, się zajmiesz nim?
Tak. Chodź, Kubuś. A ty idź do...
Zajmie się tobą Mudzin, bo wy jesteście taki czarny, biały, razem daje Latynosa, czyli mnie.
Ej, przeładujesz to?
Zaczekaj. Spróbuję to przeładować.
Dokładnie tak.
Bo Latynosi najlepsi. <clears throat>
Czemu chcę to... Przestań ładować do magazynu. Rękami, idioto.
Nie, czym ty strzelasz? U mnie ty powietrzem strzelałeś.
Dobra,
O.
Co?
przeładowuję.
Małeś, Kuba? Chodź.
Dzień dobry.
Tak.
No to chodź. <laughs> Dobra, więc tak.
Dobra. A Kuba nie zmienił sobie sterowania na drążek.
Lekcja jest taka.
Co? Typie, wchodzimy!
Nie!
This is the police.
Debilu, resetuj to, on wszedł bez flashbanga.
Macie shotguna.
Resetuj to.
Nie umiem celować.
Resetuj to, debilu. Resetuj to, powiedziałem.
Nie żyję.
Resetuj to. Powiedziałem. On wszedł bez flashbanga. Michał, znaczy ten, Kuba, jest taktyka. Jest taktyka, coś takiego jak taktyka.
No.
No to taktyka wygląda tak. Ja biorę flashbanga.
Ja im macham, oni się na mnie rzucają, wy im rzucacie flashbanga.
Polecam ci używać pistoletu niż tego, niż flashbanga, tego, o, tu.
I flashbanga.
Dobra. I teraz tak, ja rzucam
No.
Pamiętaj.
flashbanga i mówi i ten.
Czekaj, czekaj, zanim zaczniesz. Jesteśmy polskimi policjantami, więc to jest nasza główna broń.
<laughs>
Okej.
Ale tak właściwie każdy z nas ma
Ja nie mogę, typie.
niku Argentina, więc jakby...
Dobra.
Dobrze.
Michał.
Teraz porozmawiamy na poważnie.
A.
Dobra, teraz tak. Parę spraw do wyjaśnienia Kubusiowi. Taktyka polega na tym, jak
No.
Załóż te okulary.
naciśniesz na prawej ręce, jak na
Oj. Odkładam.
Słuchaj.
prawej ręce, jak na prawej ręce drążek do przodu popchniesz, to krzyczysz, policja tam coś tam.
Kurde, czekaj, muszę ci to odłożyć.
No, możesz spróbować.
Tak, drążek do przodu i naciśnij. Weź sobie to na plecy daj, bo ja nie
No.
Hands in the air!
mogę.
Patrz, spróbuj to coś takiego zrobić.
Get down on the ground now!
Czekaj.
Dobra. Więc tak. Zasada polega na tym, że tak, ja ci wytłumaczę, ty
Dobra, czekaj.
Hands in the air!
robisz swoje, ty robisz swoje.
Ej, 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 Stasiek, Stasiek, Stasiek.
Hands where I can see 'em, pal.
Tu je zobacz.
Hands in the air!
Tu je zobacz. Raz. Dawaj.
Wytyfy, typie, dostałeś 3 kulki w głowę i nadal żyjesz?
Tak, bo my jesteśmy reptylianami.
Tak, tak to działa. Tak. Dobra. Kuba.
Aha, okej.
Dobra, okej.
Spoko.
Kuba
Rozumiesz?
Mam wyłamać ci drzwi?
pamięta tutaj z lekcji. Poczekajcie, poczekajcie.
Nie, ja zaraz jak rzucę flashbangiem, to niech wybuchnie ten flashbang, okej?
Kuba pamięta z lekcji tutaj. Poczekajcie.
Co? Ojoj.
No.
Kuba pamięta, widać z treningów, że na paluszkach się chodzi, żeby cię nie ogarnęli.
<laughs> Czekaj, o!
Dokładnie.
O!
W ogóle ja jestem najlepszy, w trampkach idę.
Dobra, robimy to.
No, dokładnie.
Dawaj.
Dobra.
Ja idę w smokingu.
Ja ich teraz dzień dobry.
Whoa. Shit.
Nie ma shotguna w kuchni.
Teraz tak, czekaj, aż wybuchnie.
Down on the ground now! Get down on the ground now!
Nie zabijasz Kuba jak coś.
Tutaj się chowaj, tutaj się chowaj.
Hands where I can see 'em, pal.
Chowaj się tutaj, Kuba.
Get down on the ground now!
Gdzie?
Na górze są. Porozwali ich na górze.
Okej, spróbuję.
Hands in the air!
Nie umiem wchodzić po schodach.
Stasiek Kubusa.
Kuba, ty żyjesz?
Hands where I can see 'em, pal.
O, zwłoki Kubusia.
<laughs> Jak się...
<laughs> Stasiek wygrał.
<laughs> Battle Royale.
Last man standing.
Mógłbym na razie zmienić sobie ustawienia troszkę.
Ej, wiesz, gdzie też jest Battle Royale?
Tak samo Stasiek miał, więc tak.
Wiesz, gdzie też jest Battle Royale? Wiesz, gdzie też jest Battle Royale? Na granicy polsko-białoruskiej.
Ja nie mogę, Stasiek!
Nie, nie wstawiam tego. Nie wstawiam tego. O, jest.
Oh shit!
Wypadła mi dubeltówka.
Strzelali do muzinów.
To jest prawda.
Oż. Dawaj mi to.
O, już jesteśmy.
Hej.
Witaj, bracie.
Kuba! Ty tępy dziadzie, nie
O!
Oj.
postawiłeś...
Get down on the ground now! I can see him, pal.
Jestem idiotą.
This is the police. Hands in the air! This is the police. Get down on the ground now!
Dobra, są.
Za tobą, typie!
Uwaga, z garażu strzelają. Z garażu, z garażu.
This is the police. This is the police. The police.
Okej.
Hands where I can see him, pal.
Dobra. Garaż czysty.
This is the police.
Hej.
This is the police.
Stasiek, gdzie ty jesteś?
Hands where I can see.
Robię górę.
Iwana. Dobra. Co zrobiłeś?
Robię...
This is the police. On the ground now.
Dobra. Teraz tutaj jeszcze...
Lodomir nie zostawia świadków.
Nie, Kuba, nie!
Hands where I can see him. Get down on the ground now.
Co? Nie! Nie! Kuba!
No co, już za późno!
Kuba! Nie! Ty
Hands in the air.
Czy ty zabiłeś Citizena?
tępa ruro! Gdzie ty jesteś?
Tak.
Zabił Iwana, no nie!
Iwana zabił.
Przepraszam. Teraz tak na serio, dobrze?
W imię Polski podziemnej! W tym czasie tak. Robimy to normalnie. Kuba, nie otwieraj drzwi. Zostaw to mi. Dobra?
No wiem, tylko rzucę flashbanga.
Ej!
No to rzuć.
This is the police.
Chyba go nie odpaliłem.
No nie odpaliłeś flashbanga i mnie zabili, to wszystko twoja wina, no.
On the ground.
A ja miałem idealną pozycję.
Kuba! Zabili mnie, zabili mnie.
Hands in the air.
Zabili mnie.
Lol.
Zabili mnie. Zabili mnie! Zabili mnie!
Dobra.
Dobra, ja ci wytłumaczę, Kuba, ja to zrobię, dobrze?